Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. I taka tutaj drobna niespodzianeczka, która została u nas po wizycie Niuli ze Szczecina.
Tak, dostaliśmy od Niulki, jak widzicie, po dwie zdrapeczki, super linię i krzyżóweczkę oraz takie cudne, uwielbiam aniołki. Jak ktoś wie, czy jak ktoś nie wie, to już wam mówię, że uwielbiam aniołki. Dostałam takie śliczne, zobaczcie, aniołeczki. No cudowne. Do tego jeszcze dostaliśmy oto taki piękny kalendarzyk. Kalendarzyk z magnesem. Zobaczcie, magnes jest Szczecin nocą.
Bardzo ładny.
Bardzo piękny, widzicie? No, także na lodóweczkę kolejny. Wiadomo, kalendarzyk się skończy dwa tysiące dwudziesty drugi.
To zostanie na pamiątkę magnesik.
To się wyrzuci i magnesik będzie przepięknie wisiał sobie na lodóweczce. Także dziękujemy Ci, Niulko, bardzo, bardzo serdecznie. Jak ja to zawsze w kółko mówię. Dziękujemy i zapraszamy oczywiście na kanie, kanał do Niuli ze Szczecina. Link będzie w opisie. Także już teraz zapraszamy. Wpisujcie jej tam komentarzyki miłe, kto nie dał subiczka, no i łapeczki do góry. Zapraszamy. Niulka jest przesympatyczną, miłą, serdeczną osobą, a zarazem naszą przyjaciółeczką. Także pozdrawiamy Cię, Niulka, i bierzemy się do roboty.
Zobaczymy, co tu lotto przyszykowało.
Zobaczcie, pokażę jeszcze Wam z bliska. Zobaczcie, jaki piękny. Prawda? Jaki piękny.
Jak się mieni fajnie.
No, bardzo piękny, zobaczcie. Cudo. Dobrze, to teraz zabieramy się za drapanko. E, ja zaczynam pierwsze super linie.
Okej, to ja wezmę troszeczkę na bok.
Już nadrapaliśmy troszeczkę, a ty tam... A, ja trochę więcej nadrapałam, chyba się rozpędziłam, <laughs> widzę. Bo tu jeszcze dodrapałam cztery.
No ale to nic.
Dobra, mam numerek superlinii trzynasty. To co? Zobaczymy, czy coś tutaj mi się uda znaleźć, jakąś linię. Mamy baloniki, których nie mamy. Uuu, balony. Mamy tęczę, no mamy tęczę.
No tęcza już na szczęście jest.
Tęcza jest i tutaj, i jeszcze przy słonikach. No i przy krabie. Dobrze, kolejne mamy. Mamy ptaszka.
Owszem, są.
Tu mamy ptaszka, trochę tu ich widziałam.
Trochę dwa w zdrapce, dwa w klatce.
<laughs> No, teraz motyl.
No, motylków nie mamy.
Motylka nie było. Odleciał, bo zimno już. Odleciały motylki. Tu mamy wiatrak. Jeszcze tu jest wiatraczek. I tutaj się znalazł. Jeszcze dwa symbole mamy. Słoneczko. Tu.
Szczęście było.
I jeszcze tu. No i ostatni symbol to monety. Monety są tu, tu, czyli zdrapeczka jest przegrana. Ale my się tym w ogóle nie przejmujemy. Także, kochani, pusta.
Okej, to je-, idąc tym tropem, ja się wezmę za linię. Moje są z numerem czterdziestym trzecim. Ja nie byłem taki pośpieszny.
O, to czterdziesty trzeci to będzie wygrana.
No, oby, oby, zobaczymy.
No.
I szukamy kluczyka.
No.
Kluczyk mamy tutaj, mamy tutaj. No, kluczyków troszeczkę tutaj dali. Na szczęście więcej nie ma.
Mhm.
Kolejne jest słoneczko. Słoneczko również występuje, co mnie cieszy. Mamy słoneczko, mamy słoneczko. Więcej słoneczek nie ma.
Mhm.
Kolejny symbol to krab.
Pan Krab.
Tak, krabik, krabik. O, jest nawet, znalazł się, bardzo miło. Co prawda tylko jeden, ale był. Kolejnym elementem jest dzwoneczek. Dzwoneczek występuje tutaj. Tutaj w tej grze. Tu mamy dzwoneczek oraz w tej linii.
No. Będzie linia.
Następne jest sakiewka.
Ja ci mówię, że będziesz miał linię.
Sakiewka również występuje.
<laughs>
No, tutaj te symbole odpukać. Na razie jakoś się fajnie, że są.
Księżyc jest.
Przynajmniej szukamy księżyca. Dobra, mamy księżyc tu, księżyc tu.
Będzie linia. Będzie, będzie. Zobaczymy. Będzie. Na pewno będzie.
Piłeczka.
Nie ma piłki.
No czekaj, teraz się już zaczyna pustakowo.
<laughs> No ja, no masz podkowę.
Chwila, chwila. No mam podkowę, dobrze, podkowę znalazłem, ale tylko jedną. Zostały trzy symbole i mamy tak, motylka. Niestety tylko jeden egzemplarz. Mamy popcorn, który znaleźliśmy tutaj,
Mhm.
tutaj, popcorn, popcorn i tutaj.
No i jeszcze. I na ostatnia. Ostatni, ostatni ten symbol.
A, ostatni symbol, no tak. Ostatnim symbolem jest wiatrak, tylko czy ten wiatrak coś nam da?
Kurczę, nie da.
Chyba nie, bo tu go widziałem, ale niestety w niczym nam tu nie pomógł.
Też superlinie są przegrane.
Tak.
Ale miło się drapie.
R B A. Okej.
Teraz ja mam oczywiście krzyżóweczka X L z numereczkiem trzydzieści trzy.
Jak widzicie, podrapałam troszeczkę. Bo jak my dwoje drapiemy, to troszkę, trochę za długo idzie, tak? Mario długo drapie, <laughs> to trzeba przyspieszyć.
Tak, dlatego Meri więcej symboli sobie przygotowuje.
<laughs> J. Mm, nie ma w pierwszej. Tu mamy akację, widzicie?
No to jest akcja w sumie.
E, akcja! Akację mówiłam.
No.
Ale trąba zamieniam. Dobra, no to tylko to. Akcja była, akacja. <laughs> Następne M.
Okej.
M mamy tutaj. Du, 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 du. Tu mamy M K. M jak miłość. <laughs> I wszystkie. Kolejne mamy to. Komory. Tu mamy M. Tym. On jest często.
No.
Tym.
To fakt. To słówko często występuje.
On lubi być w krzyżówkach normalnie. Dobrze, następne mamy H. H, H, H. Tu mamy brzechwa. <laughs> Brzechwa, kolejne, kolejne, kolejne. Tu nie jest. O, jest pierwszy wyraz. Wow. Ja nie mogę.
No, od czegoś trzeba zacząć.
Uhuhu. Dobra.
Tylko szkoda, że późno.
B. Czemu tutaj nie chcę, nie?
No.
Żeby bonus był, no. B mamy tu. To się purga. Tu mamy B. B. Bolid też tu mamy. B. Mhm. I kolejna mamy ryba. Mm.
No jeszcze jedno.
A tu jest, no, widziałam. Okej. To teraz się odkrywa. D. D, D, D mamy w sadzie. Rada Ministrów. I to wszystko.
Nie.
Nie?
Nie.
Serio?
Serio, jak nie będziesz zasłaniać palcem, to zobaczysz.
Ojejku, to bobolit. No dobra, tu też jest wyraz. No i co to z tego? To no, no, a to jest drugi.
No zawsze drugi.
A, no to może będzie trzy. Poczekaj, D. Tu Ada. Tu mamy gody. Tu jeszcze mamy. Bo tak jak ja palcem zasłonię, nie? To ja mam brudy.
Tak, to, to nie widać.
Yy. No nie ma.
Co tam?
F. Ojej, ojej, ojej.
Ale jest.
No jest sofa. Tylko jedno. Tu akacja.
Hm.
Tu nie ma, widzisz? I tutaj już mało.
No niestety. Jeszcze dwie literki zostały.
Tutaj nie będzie, to już wiadomo. Brzechwa mamy, tak. K, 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 co tu jeszcze?
Chyba nie ma.
Yy, tu nie mamy, no. I tutaj szukamy, tu mamy opiekacz. Nie ma A. Tu mamy jeszcze Zetkę. Chyba nie ma więcej.
Jeszcze jedną.
Jeszcze jedno jest, tak?
Mhm.
Czy mi tym rozpraszasz, jak ty tak szybko mówisz? Yy, yy, tu. Zacisze. I ostatnia, kochani, to jest R. R, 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 R. Brzechwa nie ma A, nie ma wyrazu. Rada nie ma.
No, aby było bardzo przydatne.
Tu nie ma. Teatr nie ma. Czyli nie ma. Pierwszym też nie będzie na pewno tu Aurora to ten.
No bo A zabrakło.
Tutaj też brakuje K, komo, komory.
K też nie było.
Ryba brakuje A.
No i to chyba tyle.
No to tyle. No to nic. Nie ma, to nie ma. No. Lotto nie chce dać. Mamy D P. A co tutaj? piętnaście złotych to też niedużo, a nie chcieli.
<laughs> No dobrze.
<laughs> Chciwusy, no.
To teraz jeszcze moja krzyżóweczka. Numer czterdziesty ósmy.
Mhm.
Ja na razie żadnego słowa tutaj nie utworzyłem. I będę szukał kolejnych literek. O, dali X, świetnie.
No.
Kolejne jest U.
Takie coś oni to lubią dawać, wiesz?
Mhm. Mamy Aurora. I to tyle?
Tak?
No.
Tylko jedno?
No w tej pierwszej, bo w dru- teraz drugą szukam.
Aha, no to, no jejku, to.
Mamy Rasputin, mamy Celsjusz.
Mhm.
I nie widzę więcej razy. Kolejne będzie C. C mamy w Echo, mamy w Hanie, w Alicji.
Echo.
A C. Hmm.
No.
Nie widzę, nie widzę, nie widzę. Tu też nie ma? A nie, tu jest w Celsjuszu. No, chyba tyle. No dobrze.
Chyba było tylko tyle.
Kolejne to Y. Logistyka.
No.
Syn.
Mhm.
Tynk. W drugiej szukamy sobie, co tu jeszcze może być. Y gdzieś tu jest? No niestety nie dali.
Malutko coś, nie?
No mało, mało. Teraz literka P. Mamy Piemont. Etap.
Mhm.
I koniec tych literek. Tu mamy prom, Ezop, Neapol
No.
i dość. Zostały chyba cztery literki, jeżeli dobrze policzyłem. Teraz mamy literkę F. W bonusie bardzo mało trochę tutaj się tutaj znalazło. No nic, mamy F, nie mamy F.
No właśnie, to bonus pewnie już to już wiadomo, że nie.
Golf. No raz wystąpiło, no dobra.
<laughs>
Trzy literki do końca i co? I nie widać nic ciekawego. Mamy literkę T. Mamy Tczew, mamy tynk, mamy etap.
No i co? Ani wyrazu nie masz?
I T się sko- No nie mam żadnego na razie.
No to jest dziwne.
O, czekaj, jest pierwszy.
Jest, na koniec.
<laughs> Jest Otello, tak, tutaj się pojawił pierwszy wyraz.
<laughs>
Normalnie szok. Dobrze, tu mamy jeszcze literkę w słowie rektor, Rasputin.
Ale jeszcze masz dwie literki, to może?
No, zależy jakie. Kolejne jest S. Ła, niesamowite, coś do bonusu przybyło.
No, <laughs> tam już nie ma.
Ale i tak go nie stworzy, bo już za mało.
Tak jest.
Ser, o dobra, mamy pierwsze słowo tutaj w tej. Mamy syn. Anglosas. I tu nic więcej na razie nie utworzymy.
No szkoda.
W tej drugiej prawie byśmy mieli Celsjusza.
Mhm.
Siedlisko. Rasputin. Hm, pustawo. I ostatnia to literka B.
No.
B do bonusu, nic oczywiście nie dając. Tutaj niestety, ale w pierwszej krzyżówce nic nam nie dorzuciło. Jest jedno słowo raptem.
No.
A w drugiej też literka B widzę. W zasadzie niczego nie daje, mamy jedno słowo. Tu B, tu B, G nie było, Z nie było.
To nie ma nic, tak?
Nie ma nic, pustaki.
Pustak. <laughs> Jaki akcent.
Pustaki, oj, oj, tu też chcieli dać piętnaście.
No widzisz.
Obiecanki, cacanki.
A głupi się raduje. <laughs>
No, nie przesadzaj.
No, no.
W każdym bądź razie to nic, masa pustaków
Ale dostaliśmy na pocieszenie. Zobaczcie, to były pewnie aniołeczki.
i ten piękny magnesik
I ten piękny kalendarzyk z magnesem.
z magnesem.
O, jak ładnie się błyszczy. Widzicie? Mamy nowy kalendarz. Także dziękujemy jeszcze raz, Niulka.
I za odwiedziny, i za prezencik. Zra...
A Wam, kochani, za oglądanie.
A dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Oczywiście, że tak. Do następnego odcineczka. Pozdrawiamy Was serdecznie.
I do zobaczenia niedługo.
Miłego. Pa i dużo zdrówka życzymy.
Pa, pa, pa.
Pa!